Cześć, nazywam się Zuzanna Kaczyńska, mam dwadzieścia dwa lata i urodziłam się w Warszawie. Od około sześciu lat mieszkam poza granicami kraju, a najpierw na Bali, a potem w Australii. W grudniu ukończyłam studia licencjackie z kierunku etyki i technologii na Uniwersytecie Technologicznym Swinburne w Melbourne, a od lutego mieszkam w Brisbane, gdzie rozpoczęłam pracę jako urzędniczka państwowa i aktualnie pracuję w Departamencie Środowiska, Turystyki, Nauki i Innowacji. Poza pracą od lat angażuję się społecznie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku byłam, pełniłam funkcję ambasadorki Study Melbourne, która jest rządową organizacją Wiktorii, i reprezentowałam społeczność um, uczniów międzynarodowych w Melbourne. Dzieląc się swoją historią jako Polka żyjąca i ucząca się w Melbourne a, i aktywnie uczestnicząc w różnorodnych wydarzeniach publicznych. Polska dla mnie jest wciąż ogromną częścią mojej tożsamości i mimo że mieszkam daleko poza granicami kraju, wciąż jestem bardzo um, blisko związana z naszą kulturą, językiem um, i Polonią. E, od lat jestem wolontariuszką Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, najpierw wspierając sztab na Bali, a potem w Melbourne. Um, i mam nadzieję, że teraz w Brisbane. Um, brałam udział również w polskim festiwalu na Federation Square jako wolontariuszka um, i wiele więcej. Um, powód, dla którego chcę wziąć udział w Polonia Camp, to ponieważ ja wierzę, że przyszłość naszej Polonii leży w rękach młodych ludzi, którzy mimo że żyją za granicą, wciąż czują więź z Polską. I dla mnie byłaby to szansa poznania osób z podobnymi wartościami i doświadczeniami um, i tworzenia wizji nowoczesnej Polonii za granicą. Dziękuję bardzo.